Yo, siemano, z tej strony Frabi. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy opening kart FIFA 365. Mamy dokładnie 10 paczuszek. Tutaj przybliżymy bardziej. Tu jest ich równe 10. No to tak. Tutaj jest miotę, bo tutaj będzie miejsce na ten. No to otwieramy pierwszą. To tak, tu mamy. Ja wolę stąd. No to tak, mamy bazóweczkę Real Madrid. Mamy tutaj bazóweczkę. Nie zapomniałem. To mamy z Mediolanu bazóweczka. A, Flying, sorry. Bazówka. O! O, mamy tutaj, patrzcie. Flying, ten power i tu mamy tego. Tu teraz tak, otworzymy sobie. Tutaj i mamy, widzę, tu mamy w ogóle, sobie tylko przypatrzę, dobra. O, co to jest? Co to? Może coś fajnego? Dobra, widzowie. To tak, mamy tu tego, bazówkę. Tu mamy powera bramkarza, logo PSG, tego flysiora, tego bazówkę, bazówkę, bazówkę. No i teraz kolejna trzecia paczuszka, jakby widzowie. O, mamy kogoś z Bayernu. A tu jest Bayern. Tu mamy Powera. Tu mamy Flysa. Tu mamy z Manchesteru. O, z PSG mamy chyba nowego. Ale nie wiem, czy to nowy. O, z PSG też tutaj mamy z gracza. Dobra. Ale to bazówka. Mam nadzieję, że nam się w ogóle, żeby się tam jakieś trafiły spoko karty. To tu lecimy z bazóweczką. Uuu, mamy golda. Logo PSG. Kapitan Juventusu. Zapomniałem tego. O, tu. I ten zawodnik. Bardziej. I, ojej, czy to Milik? Nie, jakiś inny gościu, jakiś inny. Jeszcze myślałem, że ten. Offline grapiny. Kapitan. Uuu, z Realem się sporo trafia. Dawid ten i ten. Dawid Alba widzę tutaj i Paul Pogba. Widzę, że nam się sporo trafia z tego. Z tych takich Mniejszych klubów. Dobra. I teraz tak, tu mamy Bayern, Ajax, Arsenal, logo, z Lizbony ten klub, Arsenal, Liverpool. No to teraz, co tutaj będziemy mieli? O, Manchester w ogóle, ale zobaczymy, kto to. O, ty nowy z Manchesteru jest. Dziś. O. Tu będzie bazóweczka, bazóweczka. O, Flies Hakimiego. Mamy Hakimi Fliesa. Tu mamy Giroud. I tu chyba tego z Arsenalu mamy jeszcze. Jeszcze zostały nam tylko trzy paczki, więc o, powtóreczka tego gostka. Tu, o, CMS Gold. U, Van Dijk! Van Dijk, on gra w Liverpoolu. O, i kto to? A, dobra. To spoko. Zobaczymy, co będzie w tych. Mam nadzieję, że jakaś fajna, sensowna karta tutaj mi popadają, których jeszcze nie mam. O, coś mi wpada z tego. Arsenal. Bazowka. Nie Arsenal, tylko AC Milan. Arsenal też jest tej bazówką. O, Real Madrid, Vinicius Junior Flies, Oliver Giroud i Carlos Soler. Tutaj hop hop. I teraz tak, tu mamy ostatnią zeszyteczkę. Zobaczymy, co w niej będzie. Czy to będzie szczęśliwa? To nam się świeci. Dobra, nie. Dobra, tak to robimy. Tu jest bazóweczka z Lazio. Bazóweczka z Liverpoolu. Bazóweczka. O, tu mamy Powera. O, Golda mamy tego. I tyle. I bazóweczka Ajaxu. Jakby coś. Dobra.